Zaokrąglij 256,75 do jedności. Piszemy wtedy za jednościami przerywaną kreskę. Za jednościami piszemy przerywaną kreskę, czyli w tym miejscu są jedności, tu piszemy kreskę. Jeżeli za tą kreską stoi 5, 6, 7, 8 lub 9, no to mamy 7, to dodajemy tutaj plus 1 i to będzie 257. Teraz do setek. Setki tutaj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No to piszemy przerywaną linię w tym miejscu. Jeżeli za tą kreską stałoby 0, 1, 2, 3 lub 4, to nie dodajemy nic, ale tutaj musimy dodać plus 1, bo mamy szóstkę. Plus 1. Czyli to będzie ile? 500, bo 4 plus 1 to jest 5.